Jak mieć skuteczność bliską 100%? Czy jest to w ogóle możliwe? Obejrzyj film do samego końca, a podam Tobie historię, jak to wyglądało u mnie, że w pewnych momentach życia dochodziło do sprzedaży dochodzącej blisko 100%. Żeby to zrozumieć, to powinieneś wiedzieć, gdzie wcześniej pracowałem, co robiłem, żeby wiedzieć, że każdy tak może, tylko musi przejść pewne rzeczy. Żeby sprzedaż dochodziła do bardzo wysokich poziomów, ja tu nie mówię o sprzedaży w internecie, ale sprzedaży bezpośredniej, sprzedaży, gdzie jest drugi człowiek, gdzie muszę porozmawiać z tym człowiekiem, zobaczyć, jakie ma gesty, zobaczyć jego mimikę, mowę ciała i dopiero wtedy jestem w stanie bardzo dobrze sprzedawać. Jak również mogę zrobić to przez telefon, to już właściwie nie będzie miało takiego znaczenia. Zaczynam od początku. Jak to się u mnie zaczęło? Pracowałem w firmie energetycznej, w której moja praca była w terenie. Dziennie odwiedzałem około kilkaset osób. Kilkaset osób, gdzie miałem rozmowy od jednej minuty do kilku minut, a czasami kilkanaście minut. Praca w energetyce i współpracowaliśmy również z gazownią, gdzie odczytywaliśmy liczniki, nosiłem rachunki, pracowałem również jako monter. No, to ogólnie wyglądała moja praca w ten sposób. I teraz jak próbowałem sobie zorganizować pracę, aby tą pracę, którą fizycznie muszę dotrzeć od jednego do drugiego klienta, żeby ją skrócić i żeby ją zmaksymalizować, ale nie tylko chodziło mi o to, żeby pracować i zarobić na etacie. Moja praca to nie był stały zarobek godzinny, bo nikt mnie z tego nie rozliczał, nikt nie mógł tego sprawdzić. Ja pracowałem na akord, czyli tyle, ile zrobiłem, tyle zarobiłem za każdą jedną czynność. W zależności od rejonu, co zrobiłem, byłem rozliczany tam na kilkadziesiąt groszy i to dawało sumę w skali miesiąca. Dziennie kilkaset osób, a w skali miesiąca było to parę tysięcy, dochodziło nawet do 5000 wizyt, więc policz sobie, czy ty jako ktoś, kto chce sprzedawać, kto chce mieć dobre wyniki, ile miesięcznie obsługujesz klientów, ile rozmów przeprowadzasz. Nie chodzi o długie czy krótkie rozmowy, mogą to być telefoniczne rozmowy. U mnie to było około kilka tysięcy, a w skali roku kilkadziesiąt tysięcy. Więc przekalkuluj sobie, jak mogłoby to wyglądać. I teraz wchodziłem do osób, powiedzmy w domkach jednorodzinnych, w blokach, bliźniakach, w gospodarstwach rolnych, gdzie tam już troszeczkę więcej czasu musiałem spędzić. I musiałem co takiego wiedzieć? Musiałem wiedzieć, jeżeli wchodzę w gospodarstwa rolne, że tam są zwierzęta, są psy, więc nie było takiej możliwości, żebym mógł się bać tych zwierząt czy psów i tak dalej, ponieważ wokół mnie chodziły i wyczułyby, że po prostu się boję, mogłyby mnie ugryźć.
W całej karierze, owszem, miałem dwa kęsy, <laughs> ale to jakby inna historia, ale to było w ciągu 10 lat, więc jakby zupełnie inna sprawa. W każdym bądź razie, czego się nauczyłem? Nauczyłem się mowy ciała, jak to wyglądało. Przedstawiałem się, więc miałem jakąś legitymację i ludzie albo ufali, albo nie. Wiedzieli, że jestem z jakiegoś zakładu, który przeprowadza jakąś rutynową kontrolę, więc zachowania tych ludzi były bardzo różne. Zachowania tych ludzi były czasami bardzo dziwne, bo ja przyszedłem tylko po to, żeby odczytać licznik, żeby go skontrolować, czy wszystko jest w porządku, czy ktoś nie kradnie prądu, ewentualnie dać, powiedzmy, rachunki. I teraz ja patrząc na tych ludzi, gdzie było to powiedzmy 60 sekund, 40 sekund, była to minuta, kilka minut czy kilkanaście, miałem możliwość zaobserwowania ludzkich zachowań. Więc jeżeli ktoś miał coś na sumieniu, jeżeli ktoś coś ukrywał, to ja to widziałem, zapamiętywałem to. Oczywiście pierwsze miesiące nie były takie, że ja dużo wiedziałem, ale uczyłem się, moja podświadomość się uczyła. I za każdym razem było coraz lepiej, lepiej i lepiej. I okazało się, że wiedziałem, jakie są reakcje ludzi, jak ja mam się zachować, co mam zrobić. Wchodziłem w osiedla, gdzie były bardzo niebezpieczne osiedla, osiedla, w których po prostu mieszkało bardzo dużo Cyganów. Nie mam nic do Cyganów właściwie ogólnie, ale były osiedla, w których notorycznie ludzie po prostu korzystali za darmo z prądu, nie chcąc za niego płacić i kombinowali różne rzeczy. Oczywiście innych narodowości ludzie też byli, tak? A nie bagatelizując, ale chodziło o to, że miałem miejsca, w których przez nieuwagę mogłem mieć poważne problemy. Co to znaczy? Musiałem wiedzieć, jak mam się zachować, musiałem w danym momencie improwizować, musiałem udawać, że ja tylko przyszedłem skontrolować, nic takiego, ponieważ dosłownie kilkanaście sekund później czy pół minuty później już 20 ludzi było w domu, jeżeli tam coś się działo. Więc musiałem umieć się zachować, musiałem wiedzieć, co takiego mam zrobić, żeby nie wpaść w kłopoty. Były sytuacje, w których wchodząc do niektórych domów, bardzo rzadko to było, naprawdę bardzo, bardzo rzadko, ale były sytuacje, w których wchodząc do wielkiego domu bardzo, jak to się mówi, bogatej osoby, nagle mam przyłożony pistolet do ciała. I teraz jak ja mam się zachować? Ja musiałem być bardzo spokojny, nie mogłem się przestraszyć. Po prostu musiałem powiedzieć bez ruchów, tutaj jest legitymacja, ktoś mnie wypytywał, prawdopodobnie ktoś kogoś się bał. I Mówię, proszę zadzwonić do zakładu, do recepcji, czy też do miejsca, w którym właśnie odbierało się telefony. W takich momentach czasami zapominamy numeru telefonu czy coś, tutaj był numer telefonu, więc mówię, proszę znaleźć numer telefonu, proszę tam zadzwonić. Ja nazywam się tak i tak, wyglądam i tak jak pan widzi, w recepcji będzie ktoś, kto potwierdzi to wszystko i potwierdzi, w jakim rejonie jestem, więc jestem prawdziwy, więc nie ma pan się czego tutaj obawiać. Przyszedłem tylko wykonać pewną rzecz, pewną usługę i co się działo? W sytuacjach takich można było być dosyć często. Były to bardzo zróżnicowane sytuacje, w których jest po prostu bardzo, bardzo duży stres i nie wiemy tak naprawdę, co się dzieje. Więc moja mowa ciała, musiałem zachować się bardzo spokojnie, musiałem zidentyfikować mowę ciała drugiego człowieka. Pracowałem również w innych firmach, tam gdzie był kontakt bezpośredni, czy to powiedzmy ubezpieczenia, czy to był, powiedzmy, prowadziłem przez długi okres czasu firmę reklamową, gdzie miałem kontakt bezpośredni. Oczywiście inny rodzaj firmy reklamowej to były lata 90., więc tam nie było mowy o internecie, tam było wszystko praktycznie na papierze, więc inaczej to wszystko wyglądało, ale miałem kontakt, właśnie tą wiedzę, którą tu zdobywałem przez lata, przełożyłem sobie później na pracę w terenie i bardzo łatwo odczytywałem mowę ciała ludzi. Wiedziałem, co mówią, co chcieli mi powiedzieć, czy co nie chcieli mi powiedzieć. To było takie, powiedzmy, umiejętność odczytywania ludzkich intencji, umiejętność odczytywania ludzkich zamiarów, tego, czy mnie wpuszczą, czy nie. Często było tak od razu na nie, proszę wyjść stąd, nie jestem niczym zainteresowany. Więc ja musiałem mieć bardzo mocne argumenty, musiałem wiedzieć dokładnie, co powiedzieć, jak powiedzieć. Musiałem mieć naprawdę bardzo, bardzo dużą wiedzę. Za chwileczkę do tego przejdę, co takiego musiałem wiedzieć, żeby powiedzmy mieć te karty przetargowe. Zatem moje doświadczenia były takie, że wcześniej pracowałem z firmą Multilevel Marketing, gdzie również w skali miesiąca miałem ileś tam setek spotkań. Tutaj mamy parę tysięcy spotkań, tam mamy kilkaset spotkań, więc pracowałem do którejś godziny, później pracowałem w innej firmie, gdzie non-stop obcowałem z ludźmi. Cały czas po prostu miałem kontakt z ludźmi i to spowodowało, że nauczyłem się bardzo szybko mowy ciała. Co to znaczy? Nauczyłem się mowy ciała na tyle dobrze, że byłem w stanie rozszyfrować drugiego człowieka bardzo szybko, w sensie jak jest ubrany, jak się zachowuje, po tym jak zadam jemu pytania, cokolwiek. Wiele, wiele razy uczestniczyłem w różnych zebraniach, w których Widzieliśmy i musieliśmy nauczyć się mowy ciała ludzi, więc to wszystko już wcześniej mi pomagało i po pewnym czasie stałem się coraz lepszy, lepszy, aż stałem się jednym z najlepszych sprzedawców, gdzie dla mnie to było naturalne, naturalne, tylko że widzisz, naturalne dla mnie to były lata pracy, to były setki tysięcy takich kontaktów, rozmów i wtedy to było, niektórzy mówią, wow, naturalny sprzedawca, jak on to dobrze robi, ale tak naprawdę jest to dużo, dużo, dużo pracy i jakby rozwinięcie tego znajdziesz w drugiej części, a tutaj chciałbym tą część zamknąć, zatem zapraszam Cię do drugiego filmu, w którym rozszerzę całą tą wiedzę, a tymczasem trzymaj się, miłego dnia. Jeżeli chcesz, obejrzyj drugą część, w której rozszerzę całość, ok? Na razie trzymaj się, hej.